Mamy trochę częściej, ponieważ chcemy wypromować tą naszą płytę. Ona nie jest dostępna w żadnej z Empiku, w żadnym sklepie, ponieważ nie sprzedałaby się. No, może sprzedałaby się w Warszawie, gdzie, gdzie ktoś tam jeszcze nas zna. Więc musimy pojeździć po Polsce, żeby...
Przyjęliśmy taką technikę, że będziemy jeździć i sprzedawać tę płytę po prostu, jeśli komuś się spodoba.
Yy, a potem dopiero może wstawimy gdzieś, wstawimy gdzieś do jakiejś, yy, jakiejś sieci.
No i w internecie można ją kupić przede wszystkim.
Tak.
Sprzedajemy przez naszą stronę internetową i, i po koncertach.
Yy, ale do tej pory powiedzmy, że w, przez poprzednie lata płaciliśmy, graliśmy może
No, co, co tydzień gramy teraz.
Średnio cztery w miesiącu.
raz w miesiącu, teraz gramy cztery, cztery razy w miesiącu.
Cztery razy w miesiącu.
To i tak jest dla nas duże obciążenie.
Czyli głównie weekendy.
Tak.
W sumie tak jak profesjonalne kapele, tak? One gdzieś tam Bajm ma w miesiącu pięć koncertów, tak?
Znaczy, chcielibyśmy, ale
Mamy cztery.
No są, Phil gra na przykład trzysta w roku, tak.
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 Ale tu, tu nie o to chodzi, znaczy tutaj, tutaj po prostu yy, to ma być zabawa i, i, i jakby fan z tego, co robimy.
To nie zawód.
E, wiemy, że nie można przekroczyć tej takiej cienkiej granicy e, pomiędzy właśnie takim te profesjonalizmem, mówię, zarabianiem pieniędzy, ponieważ tu nie o to chodzi, nie chodzi o, o, oczywiście o, o to też, tak, znaczy miło jest, jak ktoś zapłaci za koncert, natomiast, e, natomiast e, gdybyśmy grali, nie wiem, pięć koncertów w tygodniu, to po, podejrzewam, że po miesiącu, już nie wspomnę o wątrobach, ale już mielibyśmy wszystkiego dosyć, tak?
To nie jest nasze źródło utrzymania.
Znaczy dosyć tej współpracy i, i tych, tych numerów, a tu chodzi o to, żeby, żeby się z tego cieszyć.
Nie moglibyśmy na siebie patrzeć po prostu.
No i, i rzeczywiście nawet pewien problem stwarza nam granie co weekend, no bo, bo, um, bo brakuje czasu, ale dajemy radę jakoś także.
A jak wyglądają wasze próby?
To znaczy?
No, tu nie ma żadnych... Um,
Gramy wieczorami. Od dwudziestej pierwszej,
odgryz, odgry,
Od dwudziestej pierwszej do dwudziestej
od
odgryzania
czwartej.
dwudziestej pierwszej do dwudziestej czwartej.
kotom.
Tarchomin słucha.
Wyglądają tak, że po prostu przychodzimy i gramy i wychodzimy i rozmawiamy sobie tam czasami w, w trakcie, opowiadamy dowcipy i tyle. E, głównie skupiamy się, bo mamy próby wieczorem, e, właśnie z powodu tego, że każdy pracuje, więc e, próby zaczynamy o dziewiątej. E, więc jak kończymy, to jest jedenasta, mm,
Do dwunastej.
Już marzymy tylko, żeby wrócić do domu.
Stacja benzynowa.
pół do dwunastej.
A nie, jeszcze są spotkania na, na stacji benzynowej.
Mamy taką tradycję na koniec, że jedziemy na stację benzynową i tam siedzimy jeszcze pół godziny.
Tak, i, i, i jest tam jakaś...
Już tam nas znają i lubiają. Tak. Mamy zniżkę.
Są jeszcze jakieś pytania?
A jak się czujecie właśnie z drugiej strony mikrofonu? Przeważnie to wy zadajecie pytania, a jak to jest właśnie na konferencjach prasowych, jak na przykład tutaj teraz?
Chyba dobrze.
Dobrze, chyba dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze. I może tak, że
Mirek, nie jesteśmy na konferencji już w hotelu.
bardzo łatwo jest przejść na tą drugą stronę.
Jesteśmy już w hotelu na konferencji.
Każdy dziennikarz też, znaczy wielu dziennikarzy przechodzi na drugą stronę tego stołu Głównie w poszukiwaniu pieniędzy, bo tam zawsze więcej pieniędzy się
No, to spokojnie.
O rzecznikowaniu, tak?
za tym kryje. Mówię tutaj o rzecznikowaniu, tak? Znaczy o rzecznikowaniu i o, o przejściu do public relations. Ba- bardzo często właśnie nasi koledzy odchodzą i niektórzy czują się z tym super, a niektórzy nie za bardzo i wracają z powrotem do, do
Nie słyszę cię jeszcze raz. Nie jest dopiero za, za dwie godziny
Ale bez, bez odchodzenia, bez odchodzenia na drugą stronę też trzeba powiedzieć, że z racji tego, co koledzy robią, ja także czasami, ale mniej, oni występują też po drugiej stronie mikrofonu jako dziennikarze doświadczeni, czyli brałeś udział w konferencji w Helsińskiej Fundacji Praw Człowieka, pan oskarżony też brałeś udział w konferencjach i miał dużo konferencji, więc, więc zdarza się, że także w
dziennikarstwa, ale bardzo łatwo. Dużo konferencji miał wtedy. Miałem dużo. Tak, byłem gwiazdą.
Będziemy cię odwiedzać.
związku z spełnioną, spełnionym zawodem zdarza się uczestniczyć w konferencjach.
Tak, znaczy, telewiz- znaczy dzięki telewizjom informacyjnym tak naprawdę e, dziennikarze, którzy nie są, e, ich twarze nie są znane, mają szansę jakby zaistnieć też w, w mediach elektronicznych, w telewizji, ponieważ są zapraszani, jak macie T V N dwadzieścia cztery, to tam jest zestaw taki, prawda, dziennikarzy, którzy, którzy przychodzą komentować jakąś tam e, rzeczywistość. E, I to nie wiem, po co ja to mówię.
Ja mówię tylko tyle, że zdarzyło się występować na konferencji prasowej poza byciem w zespole.
No tak, tak, tak. Znaczy jeśli chodzi o samopoczucie, to, to, to chyba nie ma, nie ma, nie ma jakiegoś szczególnego tutaj e, znaczy
Więc
Zajmująca praca, y, realizacja marzenia, czy w pana życiu jest, w życiu jest miejsce na coś jeszcze?
trudne pytanie.
No właśnie, nie wiem. Może panowie nam zdradzą.
No nie to, ale to każdy musiałby chyba osobno odpowiedzieć na to pytanie.
Chodzi
to znaczy nie mam innych zajęć poza, poza pracą,
Na życie prywatne, tak?
Czy na przykład lubisz na rowerze jeździć?
innych zorganizowanych zajęć, chyba nie, ty grasz w tenis, tak?
Ale nie no, znaczy ja myślę, że jeśli, jeśli, jeśli masz pra- jeśli masz pracę, jeśli masz pracę i hobby, które, które jest jakby, e, zajmuje się poza pracą, oczywiście jeszcze rodzinę, no to już więcej chyba nie, nie trzeba po prostu.
Tyle. Wydało się.
No. A, a miejsce jest naprawdę dosyć wyważone, no. Także, że, że na razie to godzimy wszystko i, i, i nie ma jakichś większych tarć. No oczywiście są tam malutkie, ale, ale większych, większych tarć, większych tarć nie ma. No. Mówię o tarciach w kontekście tego, że na przykład, nie wiem, no, musimy wyjechać na koncert w piątek, tak, na który musimy zdążyć na godzinę powiedzmy siedemnastą, być na próbie, a jesteśmy w pracy jeszcze i tutaj trzeba negocjować z szefem, żeby nas puścił, tak, żeby jednak Nie zawsze się da, da brać wolne, więc y, y, jak to się tam któryś raz z rzędu po, powtórzy, no to już ktoś tam mówi, kurczę, no ale zaraz, momencik, no to, to się bawić możesz w sobotę, ale teraz jesteś w robocie, tak? Więc dlatego, y, ale to są bardzo delikatne historie y, i, i rzadko się zdarzają na szczęście.
Ja zaręczam, że gdybym mógł dokupić parę godzin do każdej doby, to bym dokupił, bo brakuje. Wystarczy na te, te inaczej rodzina, praca i zespół, czy rodzina, zespół i praca, może tak bym to podzielił, ale to już wystarczy, że mi brakuje czasu.
Żeby się wyspać.
Bardzo, bardzo chętnie bym jeszcze poszerzył tą dobę, tę dobę, kiedy można było, to już wystarczy. To wracam do tego, co powiedziałem na początku, gdzie zażartowałem, że chcę was odstraszyć od tego zawodu. To jest właśnie to, że siedzisz w pracy i nawet nie wiesz do której godziny. To nie, tutaj nie ma, że od tej do tej, tylko to jest czas, to jest zadaniowa praca, czyli jeżeli coś się dzieje, to siedzisz też i wieczorem, i w nocy, i rano. E, no oczywiście na tym cierpi, cierpią twoi znajomi, rodzina i wszyscy, wszyscy bliscy, bo i zespół, tak, też cierpi.
Zespół.
Przede wszystkim.
Mm, ale to, to, co powiedziałem, ten żart, to brał się między innymi z tego, że to jest praca, która... No, bo, bo ją się kocha, więc trzeba, tylko, tylko dzięki temu można wytrzymać tę pracę.
No i trzeba znaleźć sobie partnera takiego, który to zrozumie.
No tak.
Tolerancyjny.
Obaj mamy partnerki, które też są w, w tym zawodzie, więc...
Niekoniecznie kobiety.
Więc macie dużo wolnego czasu.
My nie będziemy się pracować.
Jak mają dyżur wieczorny, tak?
Tak, tak.
Przepraszam, muszę kontrolować czas.
Słuchajcie, na przykład my z Krzyśkiem Zasadą jesteśmy narciarzami. Byliśmy w lato w Kaprun i tak dokopaliśmy polskim celebrytom w nartach, że wysiedli. A to był taki zlot celebrytów.
Wypiliście im narty.
<laughs> I tak.
A my z Marianem lubimy fajkę wodną.
Więc to nie tylko.
Tak. Też wykosiliśmy celebrytów.
Tak.
Pod sklepem.
Czyli można wszystko generalnie, tak? Można pracować zawodowo, realizować swoje pasje, marzenia, mieć rodzinę,
Tak. No pewnie, pewnie o to chodzi.
Tylko konsekwencja.
życie prywatne.
Media.
Super.
A jakie jest motto zespołu?
Tak się do boju. Słucham?
Jakie jest motto zespołu?
Musculus Cremaster. <laughs> Tak jak nazwa naszej płyty.
Tak.
Sex, drugs and rock'n'roll.
Nie, no nie ma motta, nie ma.
Chociaż nie, no jest hymn zespołowy.
Nie, nie.
Jest piosenka otwierająca naszą płytę. I tekst, tekst tej piosenki uznajemy za nieformalny hymn zespołu, bo on po trosze wyraża e, nasz stosunek do rzeczywistości.
Nasz stosunek do, do świata.
Tak? Chociaż autorem tekstu jest, tak jak i reszty tekstów na płycie, Rafał Bryndal, ale tutaj się wpasował do, w nasze głowy wszedł i napisał piosenkę, która jak najbardziej odpowiada naszemu spojrzeniu na świat. Warto posłuchać. Ta piosenka będzie dzisiaj na koncercie. Także otwiera płytę. Zapraszam.
A większość ludzi, którzy stykają się z naszą płytą, od razu mówią, że właśnie taki stan ich ogarnął.
Dziękujemy bardzo za udział w konferencji.
Dzięki. Dziękujemy.
Dziękujemy Państwu.